Dzień dobry. W nocy z dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego czerwca o trzeciej w nocy czasu polskiego Real Madryt rozegrał swój ostatni mecz w fazie grupowej klubowych Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego piątego w grupie H z Red Bullem Salzburg. Mecz się zakończył kapitalnym zwycięstwem Realu Madryt trzy do zera, który dał madridistom powód do zadowolenia z drużyny prowadzonej przez Xabiego Alonso. W tym właśnie odcinku przeanalizujemy sobie y, grę i oceny piłkarzy za ten mecz oraz y, jak wyglądał mecz. Na początku y, Thibaut Courtois nie miał wiele do roboty. siedem na dziesięć, zdecydowanie mniej y, pracował niż w meczu z Pachucą. Tchouaméni też zagrał dobrze, yy, znowu zagrał na środkowej obronie i też możemy mu dać siedem na dziesięć. Antonio yy, Rüdiger też dobry występ, siedem na dziesięć. Dean Huijsen yy, też yy, dobry, nie miał też dużo do roboty w defensywie, za to też dobrze wyprowadzał akcję, siedem na dziesięć. No, obrona niewiele musiała robić w tym meczu. Trent Alexander-Arnold. Do, naprawdę dobry występ, coraz bardziej yy, się rozkręca w Madrycie. Znaczy nie w Madrycie, w drużynie yy, Real Madryt, bo jeszcze nawet yy, mecz nie zagrał dla Real w Madrycie, natomiast yy, bardzo cieszy jego naprawdę bardzo dobra współpraca z Jude'em Bellinghamem. siedem na dziesięć. Federico Valverde. Kolejny bardzo dobry mecz w jego wykonaniu. Była w aktywnej ofensywie i też pokazał to przy bramce na dwa do zera. Kolejny raz no, kapitan Realu Madryt, bo on, znaczy nie jest kapitanem Realu Madryt, ale gra y, jako kapitan, ponieważ y, no, Modric jest rezerwowym, a Carvajal jest obecnie kontuzjowany i też raczej będzie rezerwowym dla Trenta Alexandra-Arnolda. Ale Valverde też y, ładna bramka i bardzo dobry występ, osiem na dziesięć. Arda Güler też y, dobry i aktywny występ w jego wykonaniu, siedem na dziesięć. Jude Bellingham osiem na dziesięć, do, też dobrze, dobrze wyglądała jego współpraca z Trentem oraz też y, asysta przy bramce Viniciusa na jeden do zera. Jeszcze powinien mieć asystę przy y, kolejnym strzale Viniciusa, ale tej okazji akurat Brazylijczyk nie wykorzystał.
Fran Garcia. To on zaczął akcję na jeden do zera i dzisiaj był naprawdę, znaczy w, nie dzisiaj, tylko w, w, w piątkowej nocy był y, bardzo aktywny w ofensywie i nawet y, te, często wchodził do pola karnego. Bardzo dobry występ, dobry występ w wykonaniu Hiszpana. Ja bym mu dał ocenę osiem na dziesięć za ten mecz. I Fran Garcia pokazuje przyczyny, że jeszcze chce walczyć o miejsce w Realu Madryt. Gonzalo Garcia. Jestem naprawdę pod wrażeniem, jak dobrze on szedł w ten turniej. Kolejna bramka i to naprawdę ładna, przerobowa bramkarza y, Salzburgu w naprawdę w ładny sposób. I nie widzę powodu, bym być z niego niezadowolony. Naprawdę bardzo, kolejny bardzo dobry występ w wykonaniu Gonzalo Garcia. osiem na dziesięć. I Vinicius Junior w końcu pokazał nam na tym turnieju, że jak grać. Je, bramka na jeden do zera, też ładna z dystansu na jeden do zera w dolny róg. Jeszcze asysta dwa, na dwa do zera, piątką do Valverde. Bardzo, bardzo dobry mecz w wykonaniu Brazylijczyka i miejmy nadzieję, że po rozczarowujących kilku miesiącach w końcu wróci do swojej formy w sezonie, kiedy yy, Real Madryt wygrał Ligę Mistrzów, La Ligę i kiedy Vinicius Junior był królem strzelców Realu i kiedy według niektórych, między innymi mnie, powinien wygrać złotą piłkę. dziewięć na dziesięć. Gdyby wykorzystał jeszcze tylko tę okazję na początku meczu, to byłoby dziesięć na dziesięć. Gdyby strzelił bramkę sam na sam. Luka Modric niewiele y, zrobił. Nie był to też mecz, w którym, y, którego wymagało się od Chorwata wiele. sześć na dziesięć. Rodrygo pięć na dziesięć. Y, pod koniec wypracował y, dobrą okazję, którą później zmarnował, ale oprócz tego niewiele zrobił pożytku dla Realu. Miejmy nadzieję, że jeszcze będzie w stanie się odbudować, bo jak na razie dla pewności siebie ten turniej nie był dobry dla Rodrygo. Też yy, zwróćmy uwagę, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że drugi mecz rzędu pod Xabi Alonso wyszedł dopiero z ławki. Znaczy nie, tylko ten mecz wszedł z ławki, a y, drugi mecz, drugi raz rzędu zaczął na ławce, bo mecz Pachuca nawet nie wszedł z ławki, a wszedł na przykład Victor Munoz.
Jacobo Ramon. Niestety tutaj nie mogłem znaleźć nigdzie takiej tier listy, co ma jednocześnie Jacobo Ramona i Gonzalo Garcia, więc po prostu dopiszę y, przy jednym z tych ocen właśnie y, Jacobo. I był to też nie, naprawdę niepewny mecz w defensywie y, Jacobo y, Ramona i pokazał, że no nie jest solidny, nie, mo, nie jest jak należy gotowy być solidnym punktem defensywy Real Madryt, a y, też popełnił jeden duży błąd, który mógł skończyć się stratą bramki. pięć y, na dziesięć. Oraz Dani Ceballos i Brahim Diaz y, grali w tym meczu za krótko, więc ich y, nie ocenię. I w końcu jest mecz, który może się wszystko i to absolutnie wszystko podobać, ponieważ oczywiście w poprzednim meczu miałem denerwowa-, na, po, w ocenach y, poprzednim meczu, meczu z Pachuką, denerwowałem się na Raul Asensio za jego no bardzo głupią czerwoną kartkę. Natomiast y, tutaj już na pewno z tych zawodników, co wyszli w jedenastce, mogę być z wszystkich zadowolony i mogę być zadowolony z Xabiego Alonso i cieszy bardzo dobry występ w wykonaniu Viniciusa Juniora. Miejmy nadzieję, że wróci do swojej formy sprzed sezonu. Też są właśnie wieści, też Endrick y, przyjechał do drużyny z-, do Stanów Zjednoczonych. Y, spodziewano się, że no, nie zagra na tym turnieju, ale jednak no, jest jeszcze jakaś szansa, natomiast raczej mimo wszystko nie zagra, ale nie jest y, to już wykluczone, tak jak wydawało się wcześniej. Natomiast na tym turnieju nie zagra David Alaba. David Alaba odniósł y, wczoraj, znaczy nie, w, w piątek odniósł y, kolejną y, kontuzję, która y, wykluczyła go do końca sezonu. Ostatni mecz w tym sezonie rozegrał y, przeciwko Getafe w La Lidze na wyjeździe, y, gdzie Real wygrał jeden do zera. Co do Alaby, no będziemy mówić tutaj w innych filmach, ale bo tych, co nie grali w tym meczu, to za bardzo ten film nie powinien dotyczyć, powinien tych, co tutaj grają, no chyba że są jakieś właśnie wieści na temat innych piłkarzy Realu. Też powrót Kyliana Mbappé na mecz z Juventusem nie jest pewny.
Ale mam nadzieję, że ewentualnie Gonzalo Garcia będzie mógł go y, dobrze zastąpić, tak jak to robił w meczach fazy grupowej. I meczu, tym meczu Real Madryt dominował, zasłużone zwycięstwo i wysokie, to najważniejsze. Można być jak najbardziej zadowolony z gry drużyny prowadzonej przez Xabiego y, Alonso. I Real Madryt wygrał też y, grupę z siedmioma punktami. Na drugim miejscu było Al Hilal, co zdobyło pięć punktów. Na trzecim miejscu Red Bull Salzburg z czterema punktami i na czwartym miejscu Pachuca bez ani jednego y, punktu. Real Madryt wygrał dwa mecze w tej grupie i zremisował jeden. Co każdy mecz to jest lepszy jak na razie wykonanie Real Madryt i miejmy nadzieję, że tak będzie z Juventusem. Przypominam, że od właśnie meczu z Salzburgiem yy, wiemy już, że ten, że ten mecz z Salzburgiem nie był ostatnim meczem Real Madryt yy, w tym sezonie, ale od teraz każdy mecz może być ostatnim Real Madryt w tym sezonie. I powtarzam, że ten sezon był bolesny, ale chcę, by się zakończył dla Realu jak najpóźniej. Kto był najlepszym zawodnikiem Real Madryt w fazie grupowej? Myślę, że być może Jude Bellingham, ale też bym się skłaniał także w, w, do Ga- Gonzalo Garcia właśnie. Gonzalo Garcia jest napastnikiem, to może no łatwiej ze strzelaniem goli, ale Bellingham też gra naprawdę bardzo dobrze, mimo tej y, kontuzji barku, której, którą gra już, z którą gra już od dawna. A jak Real Madryt spiszy się z Juventusem, też miejmy nadzieję, że uda im się przejść kolejną przeszkodę, jaką stanie, stanie im na drodze do zdobycia tego e, trofeum. To byłoby trzecie trofeum Real Madryt w tym sezonie. To naprawdę pierwsze takie takie duże trofeum, takie coś znaczące, ponieważ te dwa, co Real Madryt wygrał, to tylko te składające się z jednego meczu. Super Puchar Europy z Atalantą oraz Puchar Interkontynentalny z Pachucą. Znaczy Puchar Interkontynentalny nie składa się z tylko jednego meczu, ale no dla Mistrza Europy tak. Mistrz Europy zaczyna w finale ze zwycięstwem y, całej tej y, ścieżki. I czy coś jeszcze tutaj należy y, dodać? Chyba nie. Mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia i miłego dnia.